Posłuchajcie opowiadania o Alku, Rudym, Zośce i kilku innych cudownych ludziach, o niezapomnianych czasach 1939-1943 roku, o czasach bohaterstwa i grozy. Posłuchajcie opowiadania o ludziach, którzy w tych niesamowitych latach potrafili żyć pełnią życia, których czyny i rozmach wycisnęły piętno na stolicy oraz rozeszły się echem po kraju, którzy w życie wcielić potrafili dwa wspaniałe ideały – braterstwo i służbę. Komenda Hufca ZHP imienia Szarych Szeregów w Świdnicy po raz kolejny organizuje konkurs dla gimnazjów powiatu świdnickiego z zakresu wiedzy o bohaterach książki Aleksandra Kamińskiego „Kamienie na szaniec”. W 2014 roku w konkursie wzięło udział 14 reprezentacji gimnazjów oraz 5 zespołów harcerskich. Konkurs tradycyjnie odbędzie się 25 marca 2015 roku w gościnnych progach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Świdnicy.